Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, czyli Edzio, i witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mikrofon nie jest za głośno. Jeszcze go trochę podustawiłem. Jest wielki powrót Overwatcha. Jestem absolutnie chory i nie jest najlepiej, ale dla was warto. <laughs> Nie, więc pretty much dzisiaj Overwatcha lecimy. Dlaczego? Bo mi wróciła faza. A i ze względu na to, że jestem chory, nie mam nic innego jakby ochoty grać i nie mam za bardzo też czasu, bo jednak obowiązki istnieją dalej, mimo tego, że jestem chory. Więc I guess, że lecimy, nie? Nie ma co się tutaj, no wiadomo. Wiadomo, o co chodzi, ja bardzo umiem mówić, dobrze? Dobrze, dziękuję. Chciałbym za niedługo zrobić ciekawy format odcinka, mam na myśli porównanie gier. Ja wiem, że gram sporo w Overwatcha, ale myślę, że czas, żeby ktoś zajął się tak właściwie wyjaśnieniem wszystkich trzech fandomów, bo tak naprawdę wkurzają mnie wszystkie trzy fandomy i Overwatcha, i innych też gier, bo wszyscy się wyzywają nawzajem z niewiadomego powodu. It's like, come on, man. Ach. Jest event walentynkowy w ogóle. Także znaczy skina <laughs> sobie nie kupię żadnego, bo są drogie. Ziom, nie stać mnie. Zresztą wydałem wszystko ostatnio na skiny i emotki, więc yeah. Mam nowe rzeczy do wszystkich bohaterów. Yeah, dawno nie graliśmy. Ostatnio bardzo dużo sobie na szybkich grach grałem, więc dzisiaj 4 na 4, bo dawno tego nie robiłem. Albo połącz siły. Dobra, lecimy. Niech będzie walentynkowy event. Może być. Może jeszcze jakiś odcinek leci. Z tego, co słyszałem, Blizzard. A właśnie, mam nowego skina do Echo. I don't know, nie wiem. Czekaj. O, dobra. Jest nowy skinek do Echo. Ja wiem, że on jest stary, ale dopiero co go mam, więc I guess, że jeszcze jeden jest, tylko muszę zmienić postać. Jeszcze mam świąteczny, o, nieważne. Come on, man, nie daliście mi dokończyć. Dobra.
A, o nie, jest tylko Hanzo. O no. Nie no, come on, man. Powinienem mieć jakąś emotkę do Hanzo, żeby sobie to jakoś tam ładną miniaturkę ogarnąć czy coś. O nie, jest stara ta. Stara strzała jest. Ja nigdy Hanzo nie byłem za dobry. Ale jest ta strzała taka. Jestem zawsze ssałem w tym. Ała, fuck, dobra, to było głupie, to było głupie. Ejka naklejka. Ej, ale to jest głupi format według mnie. Strasznie głupi, głupi as fuck. Głupi format, jak ja walę, nie? Ale jest Hanzo w starym wydaniu, jest ta jego stara abilitka jeszcze. Dobra. A, fuck, ale mnie walnął. Holy, ale headshot. Motherfucker. Uuu, dobra. No, nieźle. Ale kocha się, proszę się tam nie nawalać. Kurna, ja umiem Overwatcha, dobra? Dobra. Hejcia! Dobra, nie żyję. <laughs> Ale jak dostanę play of the game za to, to się zeszczam. Dobra, weźcie go tam, weź go, zabij czy coś, nie wiem. O! Ale mnie obszczał, dobra. <laughs> Ale mnie obszczał. Ziom, to nielegalne. Nie trafiłem. O ty głupi kutasie. Dobra. Motherfucker! Nie, głupi, głupi kutas. O, ej, ale to nie le... Yeah. Dobra, ale to jest głupie. Chyba jestem debil, czy coś, nie wiem. Teraz. O, jaki headshot! Dobra.
Kurde, blisko. Ale jak headshoty walę, what the fuck. Znaczy nie walę teraz, bo... To ja kupi. Tas. Ale zajebałem. Jaka muzyczka, what the fuck was that even? No nieźle, dobra. Yeah. Nie wiem, Hanzo jest taki broken in my fucking opinion. Oh, how the fuck did they do that? O, ale headshot! Oh. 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 What the fuck was that? Hejcia naklejcia. Kupi kutas. Kutas, kutas. Oh, what the fuck is this, mate? Ja to kocham, nie? O, hejcia, naklejcia. O, kuźwa. O, what the... Wakateki woku. O, ale seksowne smoki. Aż mi ciarki przeszły, kuźwa. Raz. Nie wiem. Nie umiem strzelać tym cudem. Dobra, nie wiem, jak ja to zrobiłem, nie? To jest nielegalne. Ja powinienem być zabroniony w ogóle. No weź się, Anubis! Czy nie wiem, jak ty się tam nazywasz. No weź, Alice, jakoś tak. Kogoś tam trafiłem. Alice 1. Okej. Okay. Dobra. To było nielegalne. To nie jest legalne. Dobra, załatwione. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ja się nie mogę uleczyć, to jest ból w dupie. Ale prawie ładnie. Dobra, cool. <laughs> Ale obszczane. <laughs> W sensie...
Nie, okej. Okej, Alice nie żyje. Quality content. Nie wiem, Hanzo według mnie to jest bardzo quality content. No jak ja nie trafiłem tego? Weźcie się tam, kuźwa Hanzo. O chłopie. No weź tam, kuźwa, traf czy coś, nie? To nielegalne jest przecież. O, nielegalne, chłopie. Ała, dobra. Ale jumpscare, what? P, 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 P. O, cholipka, jasna. O, cholipka, do potęgi. Dupa. Trafiony. Ajajaj. No szkoda. A jak dostanę play of the game, to się zeszczam. Sorry, że tak mało gadałem generalnie o filmie i o tym dokończeniu wszystkiego, ale... A, no Alice, no nie, ej nie, ale ja ładnie to zrobiłem. <laughs> Jaki busiaczek. Ej, ale wcale nie... Okej, dobra, to ładnie trafił. O, okej, ale hell, ale crazy play by my... Yeah, shut up. Shut up. Ale dobrze zagrał, przyznaję się, dobrze zagrał, zajebiście zagrał. Wracając do Blizzard. Do Blizzarda. Ma za niedługo być jakiś tam spotlight. Cieszę się w sumie na ten temat. Wracając do odcinka o grach, to wiadomo, o jakie gry chodzi. Chodzi oczywiście o Marvel Rivals i TF2. I mimo że gram w Overwatchach, postaram się jak najbardziej rzetelną opinię wystawić na temat wszystkiego, bo w sumie wszystkie gry są aktualnie za darmo i chciałbym faktycznie sprawdzić teorię, że te gry są faktycznie lepsze od siebie w jakimś stopniu albo coś. Nie jestem zwolennikiem żadnej, w sensie grałem w TF-a i na przykład mi się TF osobiście mniej podoba, ale to też pewnie przez to, że mało grałem w TF-a, bo to trzeba też mieć... Trzeba było zagrać tak właściwie w prime każdej z tych gier, żeby ocenić tak naprawdę.
Ale no to kiedyś to ogarnę. Mam nadzieję, że Blizzard naprawią wszystkie rzeczy, ale śmiesznie się, powiem szczerze, gra starymi postaciami, w sensie jak mają stare abilitki. Bo dawno tego nie robiłem. I szczerze, Sombra z tym starym translokatorem to jest joke według mnie. W sensie oduczyłem się i nie wiem, jakoś tak. Też nie podoba mi się kwestia tego, że kiedyś, w sensie, co ja chciałem powiedzieć? Ja chciałem powiedzieć na temat Sombry, aha, w sensie ten, szkoda, że ten translokator nie jest taki, ten, co jest dalej na ziemi. Szczerze, już mi to tak nie przeszkadza jak kiedyś. Bo teraz jestem jakiś taki bardziej, mniej uczulony na to. Zacząłem się lepiej tym grać, ale niewidzialność szkoda, że tą dłuższą usunęli. Ja wiem, że to był trochę overpower, ale jakoś bardziej mi się wtedy Sombra podobała. Teraz mniej przyjemnie mi się gra po prostu. No i szybka gra od razu się załadowała. A czemuż to w sumie jest? O, jest pushen akurat. Dzisiaj to też dzisiaj Brigitta, lecimy, Quality Event, Valentine czy coś, nie wiem. Dobra, mamy Brigittę, postaramy się jak najlepiej zrobić. Czemu jesteśmy na szybkiej grze, a nie na salonie gier? Bo generalnie też patrzyłem ostatnio na filmy i okazało się, że dużo osób jest więcej na szybkich grach niż na właśnie salonie gier. Nie wiedziałem tego, dlatego teraz myślę, że częściej będę na salonach gier niż na... Znaczy na szybkiej grze niż na salonach gier. Choć szczerze wolę niektóre tryby z salonów gier. Ale dobra, ale postaramy się jakoś to ogarnąć. Postaram się wbić te 50 subów, mam nadzieję, że odcinki będą też częściej, of course. Jest, standardowo. Mam nadzieję, że jakąś muzyczkę uda mi się fajną znaleźć do tego odcinka, aczkolwiek standardowo ja jestem, jaki jestem. Ech. Dobra, postarajmy się to jakoś zrobić. Mi się zawsze... O, fuck, dobra. Jestem nieprzyzwyczajony jeszcze. Dawno nie grałem. Znaczy dawno, no, you know how it is. Ale ładnego heada wtedy strzelił tamten. No, znaczy nas Hanzo to wtedy był. Ja wiem, że to głupi teraz ten, żeby... Ty głupi Dobra. Jesteśmy... Dobra, ja przejmuję. Ja przejmuję. Dobra, ja to przejmę i tutaj... Dobra, i pomogę. Dobra, ogarnięty. Jest jeden. Dobra. Dobra. Oh no. Dobra, ważne, że mamy ten punkt już ogarnięty. Cholera, nie! No! You don't! O fuck, on nie żyje.
Oh fuck you fucking fucker. Dobra, dojechał mnie. To fakt. A to był... Wait, to był nasz? Nie, what? Aha, okej, nie zrozumiałem. Dobra. Postarajcie się tam przeżyć. Tak, okej, dobra, okej, to... Ej, bo in general to ja wiem, że potrzebujesz leczenia, ja się potrzebuję do ciebie O, fuck. Dobra, pomóż, dawaj, dawać, leć, ogarniamy to. Tylko nie Ana. Ja też. Cześć. O, czas. Uziemiony, I know. Dostałem osiągnięcie za to, nie wierzę. Dostałem naklejkę, jaka ładna. Za mną! Okej. Oh no, Winston! Winston healing! Winston healing! Dobra, nieważne. Ale jest, prawie, prawie, tylko przeżyjcie. I beg you, I beg you, I beg you, przeżyjcie. Było dobrze, ale tego żniwiarza to porobiłem. Dobra. Oh fuck, dobra. Ej, nie Winston, Winston no, Winston, fuck, okej, Winston, fuck, dobra. Dobra. Masz healing. O. O shit, ej, pomocy. What? Ej, no hello guys. Where are my... I know, where are you? Chodź tu. Ja go tam drasnąłem. Gdzie jest Winston? Dobra, dawać, dawać ich, dawać ich, dawać ich. Dobra, ten nie żyje. Ej, wszyscy nie żyją. Luz. Dobra, jest ładnie. Dobra. Ej, no ładnie jest. Dobra. Fajnie poszło. Dobra. Ale żem go tam. Up. Kocham grać Brigittą. To jest mój trzeci main. Chociaż tak powiem, że Sombra trochę idzie w odstawkę ostatnio, bo mniej mi idzie. Na tej mapie mi lepiej też zależy w sumie jaką postacią. Ostatnio Zenyattą i Brigittą, bo tutaj Brigittą ultem zasłoniłem Divę podczas ataku innej Divy. Straciłem całą tarczę i ulta na to, żeby obronić mój team. To było poświęcenie całkiem dobre, aczkolwiek straciłem ulta, więc yeah. No cóż, chciałem wrócić do tematu i od niego odbiegłem. Więc o co chodziło, bo nie pamiętam.
O Blizzardzie już mówiłem, że chciałbym, żeby naprawili wszystkie błędy i dodali fajne rzeczy, bo jednak wypadałoby. Fajnie, żeby gierka stała się taka jak kiedyś.
Dlaczego nie porozmawiałeś ze mną, zanim uciekłeś do szponu?
Bo przerodziłoby się to w kłótnię.
Myślałam, że się przyjaźniliśmy, Gabe.
Właśnie dlatego cię w to nie mieszałem.
Okej. A tu jest lore. Tu się właśnie wydarzyło lore. Ja trochę znam lore, niestety. Znaczy niestety. Może trochę stety. Lore nie jest takie złe. Nawet trochę ciekawe. Tylko za mało go, mniej go niż powinno trochę. O nie, no to nie jest legalne, ziomuś. Uhu. Dobra. Głupi z siebie i w ogóle, wiesz. Nie wiem. Mei, weź się tam wal na łeb czy coś, nie? In general. Dzięki. Okej, nieważne. Chciałem cię uleczyć, ale mi nie dropło. Ej, bo nie, weź nie umieraj czy coś. Ej, bo ja bym generalnie bardzo potrzebował. Okej. Chodź tu. Das. Ej, leczę. O, to. Okej. Gdzie są posiłki or something? Nie. Creepy. Pup. Oh no, oh fuck. Dobra, ja się staram. Ech. O cholipka! No to nie jest legalne. Ziomuś. O fuck. Przestań! Przestań! D.Va, no! D.Va! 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 Ała! D.Va! Oh fuck! D.Va! No, D.Va! Weź. Jest! Mamy pole.
Dobra, mamy ją. Okej, mamy ją. Weźcie ten portal, tylko zniszczcie. Dobra, zajebiście. Mamy to w miarę. W miarę to mamy. To było potężne. Dobra, czekaj, co chciałem powiedzieć? Aha, dobra, 50 subów powiedziałem. Chyba wszystko takie najważniejsze pytanie. Johnny, where are you going, Johnny? No, Johnny, no. Ale mnie zgniótł. Taki slam potężny. What the fuck was that? Ale nie, moi teammateci trochę, trochę, trochę przerąbali. No, trochę zbyt pewnie się poczuli. Ej, tam bez przesady to Mei. Mi, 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 mi. Ile mam meczu? To jest dość istotny content. 30 minut. Może być. Yo, dobra, mamy tą nowego skina, bo ja na niego w sumie zbierałem trochę. On nie jest jakiś ultra ładny, ale jest spoko. Taki ten zimowy do tej. Jest kinda cool. Nie, nie powiem, że nie. Mi się tak w miarę podoba. Używaj. Wait, a ja mogę... O, a to już jest jako skin skin. Okej, to myślałem, że mogę sobie bronię na przykład, tylko coś, nie wiem. Nie wiem, dobra. Nic ciekawego chyba tutaj. Co to? Ale to nie, to nie, to nie, to nie jest aż takie fajne. Ramaty, nic ciekawego tutaj nie mamy. Tylko dostałem tą emotkę jeszcze. Bohaterowie. Gdzie jest Brigitta? Emotki. A nie, nie chodziło mi o emotki. Nie emotki, nie emotki. Graffiti. Yes, I have it. Yo! Mamy to. Herbatka, what? Czemu? Aha, bo to jest za osiągnięcia. Ah, ma sens. Aha, jest posiadane, no tak. Posiadanych do Brigitty to w sumie mam... Jak widzicie w sumie. Mam ten, który kupiłem. Te dwa, które dostałem i jeszcze jeden mam. O, ten też kupiłem. Zajebiste są. No. Więc I guess, że na miniaturkę wyląduje Hanzo. Yeah. Skórki. A i mam do Hanzo. Do Hanza mam skórkę jedną. Ale to nie o to mi chodzi. Wait. O nie, a nie można zobaczyć tej walentynkowej? No, chciałem ją sobie podglądnąć, żeby zrobić miniaturkę, man. No weź. Znaczy jest, no ale...
<laughs> Okej, to mogłoby być. To na miniaturkę byłoby całkiem intrygujące. Pima! Yeah, to jest. Chciałbym Było to Play of the Game chyba, nie? Tak mi się wydaje. Tak, to ja sobie to z tego Play of the Game tam ogarnę. Dobra. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że Overwatch wam się podobał. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej. Jak nie, to i tak nagram. Bo lubię. Sam. Obiecałem wam anti-clockwise i tak szczerze, absolutnie szczerze, nie nagrała mi się jedynka, chociaż ją ogrywałem. I szczerze, jedynka nie jest aż taka ciekawa póki co. Była dosyć easy, szczerze mówiąc. Przeszedłem nawet 4.20. Nie, 3.20. 3.20 przeszedłem. I trochę było lame, tak szczerze, ale mogę wam nagrać, jeżeli będziecie chcieli. I tak pewnie nagram, bo nikt w komentarzu nie napisze, że ja chcę anti-clockwise, bo was znam. Ale no, za mało widzów mam, żeby takie coś się działo. Ale i tak nagram i tak, więc yeah. See ya next time, dzięki za oglądanie i cześć.